Hieronim Bosch. Ogród rozkoszy ziemskich. Dla jednych wybitny humanista i erudyta, człowiek na miarę odrodzenia, dla drugich wprost przeciwnie, okultysta, adamita i heretyk. Byli też tacy, którzy traktowali go jak człowieka chorego, z poważnymi zaburzeniami. Freud zapewne by powiedział, że walczył ze swymi popędami. Kim był Hieronim Bosch? Zorientowani na sztukę. Hieronim Bosch. Ogród rozkoszy ziemskich. Około 1500 roku. Olej na desce. Wymiary: 220 na 390 cm. Tryptyk. Miejsce przechowywania: Muzeum Prado, Madryt. Link do obrazu znajduje się w opisie pod nagraniem. Audiodeskrypcja.
Zamknięty tryptyk przedstawia jasny dysk Ziemi wpisany w przezroczystą kulę. Dysk unosi się na wodzie i jest porośnięty dziwną roślinnością. Nad dyskiem kłębią się ciemne chmury, z pomiędzy których wydostają się strumienie światła. W lewym górnym rogu obrazu Bosch namalował malutką postać tronującego Boga Ojca. Przez oba skrzydła biegnie napis po łacinie: bo On przemówił, a wszystko powstało. On rozkazał, a zaczęło istnieć. Psalm 33:9. Przedstawienie jest namalowane różnymi odcieniami szarości. Po otwarciu skrzydeł ukazuje się malowana opowieść, którą należy studiować, zaczynając od lewego skrzydła. Bosch ukazał na nim raj. W dolnej części Bóg prezentuje Adamowi Ewę. Odziany w czerwone szaty Chrystus prawą ręką wykonuje gest błogosławieństwa, a lewą trzyma za nadgarstek nagą Ewę. Ta klęczy, skromnie spuściwszy oczy. Złociste karbowane włosy opadają jej poniżej pośladków. Na lewo od Boga siedzi na ziemi Adam. Nogi ma wyciągnięte przed siebie. Głowę zwraca ku Ewie i patrzy na nią z fascynacją. Blisko lewego skraju obrazu wyrasta drzewo życia, przypominające nieco jukę. Pień jest opleciony przez winorośl. U stóp trzech postaci igrają rozmaite zwierzęta. Niektóre prawdziwe, inne fantastyczne.
Za plecami Boga, Adama i Ewy falują łagodne pagórki, porośnięte liściastymi drzewami o puszystych koronach. Powyżej została ukazana fontanna. Bosch przedstawił ją jako kulę, z której wyrasta smukła wieża. Z niej, jak z żyrandola, zwieszają się przejrzyste bańki i wiści roślinne. Cała ta konstrukcja jest różowa. Wokół fontanny rozlewa się sadzawka. W jej wodach pływają liczne ryby i jaszczurki. Na powierzchni unoszą się wodne ptaki. Do wodopoju przybyły jelenie, krowy oraz biały jednorożec. Białe są także stojący na pogórku powyżej fontanny słoń oraz żyrafa. Na prawo od fontanny znajduje się palma daktylowa, po której pniu wije się wąż. Nadzy ludzie wszystkich ras oddają się cielesnym zabawom, jedzeniu i piciu. Kochankowie w różnych pozach i konfiguracjach kłębią się w dolnej części obrazu. Egzotyczne owoce nadnaturalnych rozmiarów, w tym liczne truskawki, spełniają funkcję ich pożywienia, miejsca schronienia, a nawet środków lokomocji. Ludziom towarzyszą zwierzęta, prawdziwe i fantastyczne. W środkowej części obrazu znajduje się idealnie okrągła sadzawka, w której kąpią się nagie kobiety o białej i czarnej skórze. Wokół sadzawki krąży w lewo kawalkada mężczyzn dosiadających rozmaitych zwierząt. Koni, wielbłądów, byków, świń, niedźwiedzi, panter, ale także gryfów, jednorożców i innych dziwnych stworzeń. Na samej górze woda rozlewa się szeroko. Pławią się w niej ludzie i zwierzęta. Nad brzegami usytuowano cztery budowle, które przypominają rozkwitłe kielichy bujnych kwiatów albo fantazyjne zamki. Budowle te są niebieskie, różowe i żółte. W osi obrazu w tafli wystrzela w górę fontanna. Tyle, że nie jest ona różowa, jak na lewym skrzydle, lecz intensywnie niebieska. Kolorystyka obu części tryptyku jest jasna i świetlista. Dominują jasna zieleń, błękit i rozbielony róż. Prawe skrzydło to przedstawienie piekła. Ta część tryptyku jest mroczna. Nawet postaci są ciemniejsze niż na pozostałych dwóch skrzydłach. Ludzie poddawani są torturom, bici, kłuci i poniżani.
Wymiotują albo z wysiłkiem wydalają duże złote monety. Są pożerani przez potwory. Narzędziami męki są także rozmaite instrumenty muzyczne. Jedna z postaci została ukrzyżowana na strunach harfy, inną przywiązano do lutni. W centrum skrzydła z dwóch łodzi wyrastają dwa białe pnie drzew. Na nich poziomo leży coś na kształt jajka ze skorupką natłuczoną z lewej strony. Z prawej strony jajka wyrasta głowa, nakryta jak kapeluszem, płaskim dyskiem z różową figą na czubku. Głowa zwraca ku nam białą, melancholijną twarz.
Komentarz autorski.
Szanowni Państwo, przed nami nie lada wyzwanie. Czy są Państwo gotowi na tę przedziwną, a jednocześnie wyjątkową podróż po ogrodzie rozkoszy ziemskich Hieronima Boscha? Zapraszam Państwa serdecznie. Milena Stryjewska. Naszą wyprawę rozpoczynamy od miasteczka Hertogenbosch. Nie byle jakiego miasta. W XV wieku Hertogenbosch było prężnym ośrodkiem handlu i przemysłu. To właśnie tu urodził się i mieszkał Hieronim Bosch. I choć miasto dynamicznie się rozwijało, a tym samym bogaciło, to ogólnie sytuacja w Niderlandach w owym czasie nie była szczególnie optymistyczna. Zwierzchnictwo Habsburgów, ciągły wyzysk ekonomiczny, udział w obcych wojnach sprawiły, że codziennością dla miejscowej ludności stały się takie rzeczy jak bieda, zaraza czy niepokój o własne życie. Dodatkowo to wszystko podsycane lękiem przed czającym się za każdym rogiem złem. Można powiedzieć, że Hieronim Bosch jest poniekąd dzieckiem swoich czasów, który w niebywały sposób opowiada nam historię być może swoich lęków, a może swoich pragnień, może nas przestrzega przed czymś lub zaprasza do wspólnej gry. Następny przystanek na naszej trasie to zamek w Nassau. Prawdopodobnie to stąd wyszło zamówienie na tak osobliwe dzieło. Zapewne obraz miał być pokazywany bardzo wąskiemu gronu odbiorców i stanowić element intelektualnego urozmaicenia przyjęć organizowanych na dworze. Jako przyczynek do rozmowy miał prowokować do niekończącej się dyskusji, a jednocześnie do odnajdywania siebie w tej erotycznej przygodzie. Zaczynając od lewego skrzydła, wejdźmy do świata Edenu, rajskiego ogrodu, w którym Adam i Ewa mieli żyć wiecznie, pełni łask Bożych. W zasadzie o tym opowiada nam cała ta część tryptyku. Zarówno przedstawienie figuratywne z Jezusem, jak i otaczające je symbole odnoszą się do historii zbawienia, dając nadzieję na powrót do raju. Warto przyjrzeć się dokładniej kilku szczegółom tej części obrazu.
Niespotykana w towarzystwie pierwszych ludzi postać Jezusa. Kim on był dla nich, a kim jest dla nas w takim ujęciu? Fontanna o specyficznej konstrukcji. W takim zestawieniu z pewnością symbol chrześcijaństwa, źródło wiecznego życia. Formą może budzić skojarzenia z architekturą gotycką. Idąc na lewo, ciekawy motyw jednorożca nawiązuje zapewne do popularnej w XV wieku wczesnochrześcijańskiej opowieści o zatrutym przez szatana jeziorze, które oczyścił swym rogiem jednorożec. Za czasów Boscha róg jednorożca uchodził za tajemniczy i magiczny przedmiot, bardzo pożądany przez medyków, jak i alchemików czy władców. Przechadzając się dalej po tej części ogrodu, napotkamy wiele tajemniczych i fantastycznych stworzeń. Niektóre jesteśmy w stanie rozpoznać, jak słonia czy żyrafę. Tylko pojawia nam się jedno pytanie. W zasadzie skąd w XV wieku Hieronim Bosch mógł tak dokładnie znać fizjonomię słonia? Bardzo często na marginesach manuskryptów pojawiały się szkice czy rysunki przedstawiające przeróżne istoty, zwierzęta, a nawet sytuacje, które stanowiły pewnego rodzaju komentarz do treści zawartej w tekście. Takie rękopisy mogą być także jednym ze źródeł inspiracji do fantastycznych wyobrażeń artysty. Rzućmy się teraz w ten nieokiełznany wir ludzkich ciał w środkowej części tryptyku. Jak gorąca atmosfera tam musi panować. Przeciskając się pomiędzy nagimi ciałami wyzwolonych ludzi, spróbujmy dotrzeć do okręgu. Sam motyw tańca po okręgu jest powszechnym elementem wielu kultur i może służyć różnym celom, między innymi przywoływaniu płodności. Jest również elementem ludowych misteriów, gdzie uczestnicy poddawani byli dodatkowej charakteryzacji. Można spokojnie stwierdzić, że przedstawiona sytuacja to zaloty. Mnie przychodzi na myśl jeszcze jedno skojarzenie. Popularne w tamtych czasach były pisma opisujące szatańskie i magiczne praktyki, w tym na przykład sabat czarownic, którego jednym z elementów był właśnie taniec po okręgu. W opisach szczególnie zwraca się uwagę na skomplikowane akrobacje, jakich dokonują uczestnicy takich obrzędów, podobnie jak tu. Jeśli zwrócimy wzrok ku horyzontowi, to naszym oczom ukaże się wielka fontanna. Nie porównywałabym jej z tą, która znajduje się po lewej stronie. Tu fontanna ma raczej wydźwięk pogański. Od wieków woda była pierwiastkiem kobiecym. A jeśli się wpatrzymy, to dostrzeżemy, że w jej wnętrzu kłębią się zabawiające się między sobą postacie ludzkie.
Jej bryła jest popękana, krucha, niestabilna, sprawiająca wrażenie chwiejnej. Czy może to być metafora ulotności przyjemności? W zasadzie skąd możemy wiedzieć, że wszystkie przedstawione tu postacie mają za cel jedno i to samo – erotyczną przyjemność. Wskazują nam na to liczne owoce leśne, truskawki czy poziomki, które symbolizują cielesne zabawy, ale także martwe ryby, będące odpowiednikiem grzesznych myśli. W tym wszystkim dodatkowo mamy jeszcze małpy i żaby jako szatańskie stworzenia. Jest jeszcze jedna scena, która wydaje się być dość istotna dla całej kompozycji. Skierujmy się ku dolnemu prawemu rogowi środkowej części. Czy wiedzą Państwo, kim są te postacie ukryte w jamie, wyłaniające się z niej z lękiem? Obstawiam, że to Adam i Ewa. Co może za tym przemawiać? Wpatrując się w kobietę, możemy dostrzec, że jej ciało pokryte jest sierścią. Bardzo popularny zabieg w ikonografii pierwszych ludzi w scenach po wygnaniu z raju. Symbolizuje utratę ich niewinności. Dodatkowo kobieta w wyciągniętej dłoni trzyma jabłko. I tu już w zasadzie sytuacja wydaje się być oczywista. Co dalej? Wejdźmy do piekła. Ból, cierpienie, strach, wszystko to na porządku dziennym. Od razu cała ta część tryptyku nam się odcina. Ciemna, brutalna kolorystyka. Na górze widzimy upadek miasta. Domy pożerane przez ogień i uwolnione szalejące demony. Poniżej pokonani żołnierze. Nadzy bezbronni, uginający się pod ciosami szatańskich istot. Topieni, mordowani, torturowani. Zresztą, jak cała reszta innych grzeszników. Oprócz wyobrażeń kar dla przeróżnych grzeszników, mamy parę naprawdę przytłaczających sytuacji. Zwłoki wiszące na kluczu mogą przekreślać nadzieję na powrót do niebios, do których klucze dzierży święty Piotr. W dolnej części, na tarczy, przebity znak błogosławieństwa. Taki sam, jaki czynił Jezus w lewej części tryptyku, tylko że tu z informacją, że znajdujemy się w przeklętym miejscu, pozbawionym wszelkiej łaski i dobroci, w królestwie niekończącej się śmierci. Zainteresowanie może budzić też fakt, że pokaźną grupę wśród grzeszników stanowią muzycy. Ano dlatego, że świecką muzykę z przyśpiewkami o konotacjach erotycznych traktowano jako dzieło szatańskie, prowokujące do grzechu rozpusty. W piekle, co ciekawe, są także duchowni. Przypominam Państwu, że XV wiek to nie tylko inkwizycja i palenie czarownic na stosach. Pamiętajmy, że to okres reformacji. Zepsucie Kościoła jest widoczne i jasno krytykowane. Większość katolików zwraca się ku indywidualnej dewocji, bądź też odchodzi od Kościoła, tworząc ruchy heretyckie.
Czy jest to apoteoza wolności, nieskrępowanej miłości albo seksualnego przebudzenia? A może wręcz przeciwnie? Przestroga, zapowiedź upadku człowieczeństwa i pogrążenia się w wiecznym potępieniu? A może ani jedno, ani drugie? Hieronim Bosch stworzył dzieło, które miało poruszać, być w pewien sposób nieskończone, tak aby nasza przygoda z tym dziełem była również nieskończona. Być może potrafimy znaleźć coś na obrazie, co nas porusza, urzeka, a może wręcz odwrotnie, budzi lęk. Czy wejdziemy w dialog z artystą i zagramy z nim w wyrafinowaną grę, poszukując co rusz to nowych tropów i rewidując te już rozpoznane? Gorąco zachęcam do samodzielnego odczytywania tej bogatej historii. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia. Milena Stryjewska.
Zorientowani na sztukę. Projekt został zrealizowany w ramach działalności Mazowieckiego Instytutu Kultury.